Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, kochani widzowie, szybka wymiana akumulatora. Już wam Adrian mówi, jak bardzo szybka.
Szybciutka. Zobaczcie, urwana śruba od klemy, więc będzie rzeźbunek, bo nie bardzo mamy pomysł, jak to trzeba by rozwiercać nity. Mamy pomysł po prostu zrobić otworek, wymienić samą śrubę. Prezes podobno ma od minusowych klem te śrubki, więc powinno działać.
Także ja myślę, że ja szybciej znajdę, niż ty to wywiercisz.
Myślę, że tak.
Aczkolwiek zobaczymy, robimy challenge. Jak ci idzie, panie Adrianie, zwijanie sreberek?
No ja właśnie wyrwałem <laughs> akumulator dopiero.
<laughs> No dobra.
O, przegrałem.
Jak tam, panie Adrianie?
No, sytuacja jest opanowana, proszę bardzo. Dziureczka ładnie zrobiona.
No powiem ci, że to jest profesjonalna rzeźba.
Nawet ładnie wygląda, nie? Nie razi w oko.
Myślę, że majster może się od ciebie uczyć.
No to ja robiłem pakiet premium.